Jesteś miły, robisz dużo, a i tak czujesz, że inni wchodzą ci na głowę. To może być syndrom miłego faceta. Dzisiaj wbijamy w sedno, skąd to się bierze i dlaczego tak wielu z nas w tym siedzi. Cześć, tu Paweł, zwykły, miły gość, który sam jest w procesie wychodzenia z tego syndromu. Uczę się stawiać granice, mówić wprost i być bardziej sobą. I właśnie dlatego powstał ten kanał, żeby pomóc sobie i innym facetom takim jak ja. Dzisiaj zrobimy wspólnie autoanalizę i sprawdzimy, czy masz w sobie syndrom miłego faceta.
Nie jestem psychoterapeutą ani żadnym specjalistą. To, co tu usłyszysz, to moje doświadczenia, moje przemyślenia i wiedza, którą sam znalazłem. Jeśli masz poważny problem, to idź do specjalisty.
Skąd to się bierze? Bo ten syndrom, on nie pojawia się znikąd. On powstaje zazwyczaj dużo wcześniej, niż nam się wydaje. Zacznijmy od czegoś, co wielu facetów odkrywa dopiero po latach. Syndrom miłego faceta najczęściej rodzi się w dzieciństwie. Tak, i to nie musi być wielka trauma. Czasem to po prostu klimat, jaki mamy w domu. Byłeś chwalony, kiedy byłeś grzeczny. Słyszałeś teksty typu bądź spokojny, nie rób problemów, a twoje emocje były niewygodne dla dorosłych. To mózg dziecka robi prosty zapis. Żeby mnie kochano, muszę być bezproblemowy. No i potem taki chłopak dorasta i robi wszystko, żeby nikogo nie zawieść. Nieobecny ojciec i nadopiekuńcza mama. To jest klasyk w psychologii męskiego rozwoju. Gdy ojciec jest nieobecny albo emocjonalnie, albo fizycznie, a mama bardzo zaangażowana, to chłopak uczy się, że muszę być tym dobrym, tym miłym, tym idealnym synkiem. I to później przenosi się na relacje. U mnie było tak, że mój tata dużo pracował. Rano wychodził do pracy, zanim ja jeszcze wychodziłem do szkoły. Wracał z pracy, zjadał obiad i szedł do warsztatu, bo był stolarzem, więc pracował jeszcze w domu. No a wszystkim, co było związane z wychowywaniem mnie i moich braci, zajmowała się mama. Czyli pilnowała tego, żebyśmy się uczyli, pilnowała tego, żebyśmy mieli co zjeść. No i po prostu wychowywała nas głównie mama. I tutaj zadaj sobie pytanie, czy w dzieciństwie czułeś, że musisz coś udowodnić, żeby zasłużyć na uwagę taty? Z tego co pamiętam, to u mnie tak było. Nadmierna odpowiedzialność od małego. Jeśli ktoś z was musiał stać się dorosłym zbyt szybko, opiekować się rodzeństwem lub łagodzić konflikty między rodzicami, czyli próba zarządzania emocjami innych osób, żeby było spokojnie. Część druga. To będzie ważne. Większość ludzi kojarzy reakcję fight, flight, freeze, czyli walcz, uciekaj <laughs> lub udawaj, nie wiem, martwego. Jak te zwierzaki, borsuki chyba. Jakie zwierzaki udają martwego, żeby przeżyć? Oposy. Oposy.
O nie, poszła rykoszetem. Mamy rannego cywila. Reanimacja! Reanimacja!
Ale mało kto zna reakcję fawn. I to jest właśnie fundament syndromu miłego faceta. Fawn równa się udobruchaj, Zgódź się, nie mów, nie stawiaj granic, żeby tylko nie było konfliktu. Zadaj sobie tutaj pytania, czy konflikt równa się dla ciebie zagrożenie? Czy wolisz przemilczeć niż powiedzieć, że coś ci nie pasuje? Czy słowo nie wywołuje w tobie niepokój? Jeśli tak, no to jest to dokładnie ten mechanizm. Część trzecia! Uzależnienie od aprobaty, czyli od dopaminy. Za każdym razem, kiedy ktoś cię pochwali, powie dzięki, albo powie, że jesteś super, bach, dopamina, dyng, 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 dyng. Mózg mówi wtedy, o, to działa, rób tak dalej. Więc robisz i robisz i robisz. W tym miejscu zadaj sobie pytanie, czy łapiesz się na tym, że robisz coś dla kogoś tylko po to, żeby to docenił i cię pochwalił? I czy po takich pochwałach czujesz dziwny high, a po ich braku spadek nastroju? Część czwarta! Ta część nie będzie fajna, ale prawdziwa. Nice guy nigdy nie jest tylko miły. Ma ukryty kontrakt. Jeśli będę dobry, dostanę nagrodę. Problem jest taki, że ten kontrakt istnieje tylko w naszej głowie. Słabo. Tutaj postawmy sobie pytania. Czy kiedy pomagam innym, oczekuję wdzięczności? Czy robię coś dla dziewczyny, później czuję żal, że tego nie doceniła? Czy mówię, nie ma sprawy, a w środku gotuję się ze złości? Jeśli tak, no to właśnie działam na ukrytym kontrakcie. Część piąta! Możesz odhaczyć takie rzeczy jak unikam konfliktów jak ognia, tłumię złość, a potem wybucham lub zamykam się w sobie. Zgadzam się na rzeczy, na które nie mam ochoty. Biorę odpowiedzialność za nastroje innych. Masz wrażenie, że ludzie cię wykorzystują i czujesz, że robisz dużo, a dostajesz mało. I najważniejszym momentem w tym filmie jest to, byś zrozumiał, że to nie jest twoja wina, ale to jest twój problem. Powiem ci wprost, jak ziomek do ziomka. Jeśli to brzmi jak ty, to spoko. Nie jesteś popsuty. I to nie jest twoja wina. To są po prostu mechanizmy obronne, których nauczyliśmy się lata temu, kiedy nie mieliśmy żadnej kontroli nad naszym otoczeniem. Ale teraz jesteśmy dorośli, mamy kontrolę i możemy to przepracować. I co z tym zrobić? W kolejnych odcinkach będziemy pracować nad tym, jak stawiać granice, gdy ze stresu nas ściska nas w żołądku, jak radzić sobie z lękiem przed konfliktem, jak przestać szukać aprobaty u innych, jak wrócić do własnej autentyczności. Jeśli chcesz wyjść z syndromu nice guy'a, to to jest proces. Ale serio, da się. W komentarzu daj znać, który punkt najbardziej do ciebie trafia, bo jestem ciekaw, jak to wygląda u innych facetów. Ale jeśli chcesz kolejny odcinek o tym, jak zacząć stawiać granice, zostaw suba i lecimy dalej. Dzięki za obejrzenie i do następnego.